Hej, cześć, witam bardzo serdecznie, tutaj Guliverix, a jest dzisiaj ze mną znowu Yoshi.
Siemanko.
No, kontynuujemy dalej grę w Aragami. Tym razem w jakimś zamku.
Lecimy.
Kij wie gdzie.
Ja nie wiem dalej, co to za wokół mnie lata.
E, co to, to, to?
No coś wokół mnie lata, jakiś ten cień.
Taki, taki duszek?
Nie cień, to... No.
To jest ta, ta Yumiko.
A ta typiara.
To jest ta typiara, no. Okej, którego bierzesz?
Wiesz co?
To trzeba, tu trójka ich jest.
No czwórka nawet.
Zabijam tego typa. Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie. Okej, nie widzisz mnie.
Wiesz co, chciałbym, żebyśmy prze przeszli to bez wykrycia.
No już i tak wygrali, więc... Którego bierzesz? A, okej. Biegam tu, żeby zabić.
Obydwóch. Musiałem użyć kunai, bo by nas wykryli, wiesz?
Spoko, chyba tędy musimy iść.
Nie mam już w ogóle chyba kunai, no.
Ja jeszcze mam dwie razy niewidzialność, więc... Co?
Ej! Czy ty widziałeś to, co ja?
<laughs> To nie, to było, to nie było drzwi <laughs> wcześniej. O, to! Znikły drzwi.
Okej.
Ej! Te, te drzwi...
Te drzwi znikają!
Ty! Za drzwiami jestem!
Ale to jest jakieś za teksturami, czy co?
Tak!
To weź się teleportuj do mnie.
Ja grę oszukałem! Patrz, ja jestem!
No nie mogę cię zobaczyć, bo mi drzwi się pojawiają.
Ja jestem... Ja jestem za mapą, za, za ścianami mapy jestem, nie?
To jest to zbu- Dobra, ja, ja przejdę to. Sam w takim razie.
Czekaj, ty, bo ja patrzę, ja teraz mogę się pojawić, poczekaj.
No nie wrócisz już do mnie.
Jak nie wrócę? Patrz, czekaj, czekaj, czekaj.
Zbugował, kurde. Nie bój się, ja to przejdę.
Ale tam mogę się tep, tam się mogę tepnąć za chwilę. O! Jestem!
To ja już... Ale muzyka. A gdzie ty jesteś?
Ale żeśmy grę oszukali.
Ej, tu jest zwój!
Tak?
No, mam zbierać?
E, czy, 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 czekaj na mnie.
A gdzie ty jesteś?
E, chyba wyżej od ciebie, wiesz?
A przejdziesz tu, bo tu jest zablokowane. Albo trzeba iść tu.
E, sekund.
No już wyżyna cały zamek.
Czekaj, jak, jak okej.
Chodź. W końcu będę miał to zabójstwo cieniste.
Okay.
I tu.
Puściłem sobie.
Dobra, czekaj, odblokuję sobie tylko.
W ogóle powiedzieć jak ja tam, powiedzieć jak tam weszłem?
Jak?
Jak ja tam wróci, jak ja tam wróciłem? Czekaj, chodź na górę.
Jak? A czekaj, jak się zabija tym cienistym?
E, e, przyjmuję, trzymasz spację przy wrogu.
A, dobra.
Trzymasz spację. Patrz, ja tu jakoś od góry byłem. Oj.
Uważaj, bo tu jest ktoś.
Wiem, tak, widzę.
E, czekaj, gdzie ja byłem? Czekaj, gdzie ja weszłem? Byłem w takim pomieszczeniu, czekaj, czekaj, gdzie to, gdzie, gdzie to było?
A on...
Żeguj cię.
Dobra, to tak działa. Zepsułem, sorry.
Wiesz, wiesz, wiesz jak to działa.
E, to trzeba dłużej przytrzymać. Tam jest zwój, widzę.
No. Gdzie?
Na tym środku.
A no jest to się.
Ale to, no ja... Mm, nie, to...
No nie dało się.
E, dobra, przechodzimy od nowa. <laughs> Już nie będzie eski.
No. Dobra. Ciul.
Let's go. No znowu nie, nie wiem, jak to działa.
Bo to musisz długo trzymać, wiesz?
To jest strasznie nieintuicyjne. W sensie nie, nie...
Mam cię. Nie widzisz mnie.
A, dobra, już widzę. Już widzę, jak to działa.
Przecież po prostu musisz po prostu trzymać, nie?
A, no i faktycznie przywraca kunaje, no.
Znaczy może nie po prostu tutaj, tylko po prostu umiejętność się odnawia.
Nie da się tego używać, nie umiem.
Wiesz co? To nie można tego używać, wiesz, jakby kiedy tepasz się przed gościa. Musisz być za gościem przez jakiś czas.
<laughs> Byłem właśnie za gościem i on, nie wiem, jakoś mi wykrył. O, właśnie idzie. Czy zabijasz, jak jesteś niewidzialny?
No.
To jest O P ta umiejętność.
Dlatego właśnie sobie wziąłem. Gdzie mogę iść?
Mógłbyś mnie jakoś przywrócić do życia?
Musiałbym pójść dalej.
O, o, jestem, jestem, jestem.
O, pojawiłeś się.
Czekaj, jak wrócić, bo tam był zwój.
E, do góry. Tu, tu.
Kurwa, jestem dalej.
Tu, tu. Do góry.
O, dobra.
I tędy. Gdzie ty idziesz?
Yy. Czekaj, bo się zgubiłem.
<laughs> Tutaj.
Już. Tu był zwój. A ile ta gra w ogóle ma y, tych poziomów?
Nie pamiętam.
Tak z ciekawości.
Nie pamiętam. Tak fuszę, że nie pamiętam.
Bo wydaje mi się, że dużo miała. Ale też mam wrażenie, że już kończymy ją trochę. My to tak speedrunujemy.
Gdzie skończymy? Chyt, chciałbyś. To będzie potem jeszcze z cztery rozdziały jak nic.
No. Tak?
Chyba.
Wiesz co, tu jest ich strasznie dużo.
Wiem.
Ale jestem na dole.
E, też na dole jestem. Weź go zabij.
I nie mam, nie mam kunai w ogóle.
Zabij go.
No nie.
Dlatego tak mi chodziło.
Ale tu jest ich dużo!
No przecież uciekniesz spokojnie. Znaczy...
No ale oni już zobaczą teraz i wzniosą ara-, alarm. Dawaj, dawaj w nich, dawaj w nich.
Ale tu jedź gdzie indziej. Zdążyłeś?
Zabiłem, no.
Weź, weź ciała w ogóle wszystkie.
Pomóż mi trochę.
No wie, tutaj ciało to mu...
Bo ich jest dużo. Widzi, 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 widzi ktoś tam. I łucznicy na górze są jeszcze. Nie biegaj, nie biegaj.
Zabiłem typa. Który to ciało chciał badać. Dobrze. A, widzę, jest tam ci zabójstwo. <laughs> Widziałem wężyka.
Jest. Zabijam jakiegoś łucznika randomowego.
To jest, że kiedy zabijasz, też mogę go jakby znikać, nie?
No, no, no to jest spoko. Wiesz co, uważaj, tam jest łucznik na górze.
Spoko.
Albo, albo speedrunujmy to.
Bo raczej mnie widzą.
O, dobra, ja już tutaj przejdę.
Gdzie ty poszłeś?
Eee, tu przez to.
A to, to gdzieś dalej poszłeś?
No, przez te przeszedłem. O tu.
A, a to dlatego też nawet nie widziałem. To chyba niedługo będzie walka z bossem, bossem, wiesz?
Boję się.
Wiesz co?
<laughs>
W tej grze są chyba trzy, są chyba trzy walki z bossami, wiesz? Chyba w tej grze. Z tego co kojarzę. No nie ma tu.
Ale powiem ci, że muzyka w tej grze jest bardzo ładna.
No, taka relaksacyjna. Nie ma tutaj gdzieś tego? Ma tu gdzieś yy, jakiejś zwoi?
Nie wiem, szczerze mówiąc. Ale idę zabić tego typa. Albo nie. Widać mnie tu.
Znikam ciało.
Wiesz co?
Hmm.
Będzie ciężko. Bo tu nas widać. Wiesz co, tak zrobię.
<laughs> Sobie tak samo. Ale nie, nie musisz tak robić aż. Ja przyszedłem bez tego.
Ale wolę mieć pewność, że... Ja chcę następnego zabić cieniem.
Skaczę do tego. <laughs> Ja pierdzielę.
Chciałem go zabić cienistym, ale już mi się rzeź. Idzie następny, zabij go. Dobra, git.
Tam masz gościa za do zabicia, a nieważne.
Czekaj, bo jestem na górze. Tu nikogo nie ma.
Nie zabijałeś tym cienistym? Tam, tam, tam możesz gościa zabić cienistym, jak chcesz.
Co? Dobra, dobiorę go. Znaczy mam full kunai nawet, więc...
Ja też mam full, więc...
Ale pięknie go zjadł.
<gasps>
Wiesz co, tu gdzieś łucznik był jakiś.
Zabiłem łucznika jednego już.
Ale nie jeden był, kilku było.
Jest jeszcze trzy
Ale co trzy, co ty zdjąłeś?
bariery.
Aha, to pewnie gdzieś dalej. Tu trzeba przejść, czy...
O ja pierdzielę, to by to będziemy, będziemy pół godziny grać, no to prawdopodobnie to przejdzie, będzie na kilka tego części prawdopodobnie.
Nie, tu byliśmy. Trzeba będzie przeciąć, no.
Mogę sobie odnowić jeszcze raz?
Powiem ci, że nie mam pojęcia, gdzie mamy iść nawet.
Nie. E, teraz na lewo. Musimy tu, musimy się wrócić na, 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 na środek, wiesz?
Aha, o nie, to jest coś takiego?
I będziemy musieli, będziemy musieli na boki tak przechodzić, nie?
Nie.
Tak sobie myśleli. Chodź tu do mnie.
No nie fajnie. Wiesz co, bo tu jest łucznik, no weź.
Bo tutaj też tu już pójdę dalej. Już zacznę ich zabijać.
Ja też już idę.
O nie, łucznik, łucznik, łucznik. Dobra, nie widział mnie. Nie widzisz mnie. No, nie widzisz mnie. Na górze jest dwóch łuczników, wiesz? Uuu!
Oj.
O, ej, tu zwój jest na górze. Ej, tu zwój jest, wiesz, koło mnie.
Czekaj, ja zabijam ostatniego chyba tutaj.
Dobra.
Dobra.
To jest zwój jest.
A, tam gdzie ci łucznicy.
No.
No. <laughs> Okej. Ładnie z tymi zwojami teraz leci.
Myślę, jak powiem, czekaj, skoro tu masz kunaje, to myślę, jaką, jaką drugą mocność, wiesz, tak myślę.
No.
Wiesz co?
Ja chyba sobie kunaje lepsze zrobię.
Bo tutaj...
Nie usłyszą krzyku ofiar. Wiesz, w sumie, czy to jest takie potrzebne?
Wiesz co? A ja, ja kupię sobie pułapki, wiesz?
O, to też może być spoko. Zbiłeś tutaj tą ochronę, czy jeszcze nie?
Ja jeszcze nie.
Tu jest ktoś.
Póki co ja myślę, jak tam wejść w ogóle, wiesz? Z pięć to jest nic, weź tam, tam wejść jeszcze.
O, co to jest za miejsce?
Masz wejście?
Nie, chyba nie. Chyba nie jest wejście.
Mm, wejście. Może tu, czekaj, może jakoś tędy. Hmm. No nie, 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 nie tędy.
Pewnie nie.
Jak tu wejść? Nie, może trzeba gdzie indziej kolor rozwalić, żeby tu móc wejść.
Co?
Nie, bo próbowałem podejść do tej bariery, nie? I mi odepnęło się i trochę się przestraszyłem. <laughs>
Ja tak miałem, jak szedłem po tych tych.
Wiesz co, musiał, musiał tutaj dopiero później wrócić, wiesz?
No możemy spróbować.
Znaczy, bo tu przeciwnika i tak już nie będzie, więc... No spokojnie. To go, to go tutaj.
Uważaj, bo tu łucznik gdzieś gdzieś był. A, wezmę sobie to. To się przyda zawsze.
Tutaj też bariera jest. Tylko chyba trzeba znaleźć miejsce, gdzie bez tej bariery. Arigaru.
Daj mi go.
No zabij go! Ludziole.
Ukryj ciało.
Powinno być dwa razy szybciej, szybciej, kiedy robisz to we, we dwóch.
Jest kula! Widzę ją.
Wiem, ja też ją widzę.
Nie mogłem go zabić.
Bądź zginąłeś.
No, nie mogłem go zabić.
Czekaj, to ja zniszczę kulę. Od razu pójdę zniszczyć tego. Stąd z nią. Może się zrespisz, jak zniszczę kulę. Okej, no, zrespiłeś się.
Tak, zrespiłem się. Ej, to już jest koniec na tamtym poziomie, nie?
Tak. Dobra, no to możemy stąd iść, nie?
Czekaj.
Tam, mo mogę, mogę ukryć przez tego przez ścianę.
Dobra, już można iść stąd.
Dobra. Teraz na prawo, nie? Dalej.
Mhm.
Mamy kolejną kapliczkę. Ja bym sobie energię, ja bym sobie energię odnowił, wiesz?
Ja bym sobie kunaja odnowił.
Czemu się nie, nie odnawia? Halo. No teraz mi się odnawia. Dobra, odnawia się w końcu. Pierwszy. O, kula już jest.
Fajnie.
Hmm. Gdzie teraz? O, dzień dobry. Oh, fuck.
Good. Co oni
No, przecież... Przecież nawet nie zdążyłeś za zawyć. Jaki oszust. Ledwo, ledwo zaciągnął ruki, to zabił, nie? Tak się nie da.
Ja, ale ich tu jest!
Strasznie dużo ich tu jest.
Jeszcze wszyscy, wszyscy poszli w moją stronę. Nie wiem czemu.
Szukam kuli, ja nie mogę kuli znaleźć. Gdzie jest ta kula? <laughs> Uciek, tak, tak, uciekam, tak. Nie ma strasznej kawy.
Hej, śpisz?
Nie, nie da się zrobić, jak tu tylu ich jest. Nie da się po prostu. Za dużo ich tu było.
No jak wszyscy pójdą w jedno miejsce, to...
No. Ale wrogów już tu nie ma, wiesz? Nie są jednak nieważne.
Tam, tam.
Chyba, że tutaj trzeba tutaj tą barierę na dole zniszczyć, nie? Chyba, że...
A tu nas nie było. To trzeba przemyśleć, czy chcemy to robić.
Co mówisz?
Tam jest napis to... Okej.
Dobra, nie żyje. Jest ukryty?
Patrzy się na mnie.
<laughs>
Chyba mnie widzi.
Uwaga, gościu cię widzi.
Nie ma! Nie mam jak go. Dobra, już mam. Zabiliśmy wszystkich.
Góra, góra, góra. Gdzie wszystkich?
Na dole, na dole, na dole, na dole. Nie mam jak go. Dobra.
Dobra, zostałeś mało, zostałeś już.
Jeszcze jeden został.
Myślę, że zabił przez nie?
Już dobra. Dobra, i teraz można na luzie.
Dobra, to chyba wszyscy już, nie? To teraz tylko znaleźć tą kulkę do rozwalenia tego.
Ona nie jest w środku tu? Jest.
No i właśnie jest, ale chodzi o to, że musi gdzieś wyżej musi ta kulka być. Co?
No była w środku.
Jak coś tu? A bo tędy można było przejść?
No.
A, bo ja patrzyłem, bo myślałem, że to zablokowane jest. Dobra, nie, nieważne.
To fajnie.
Jestem głupi. Jestem głupi.
Czyli prawdopodobnie w tamtym pokoju było to samo.
Możliwe.
<laughs> No możliwe. Cześć.
<laughs> Nie, dobrze, nie, źle.
Tak, za Yoshim leć.
<laughs>
No, za Yoshim leć. Który ma orientację w terenie jak...
Dobra.
Nie ma po prostu.
Czy teraz wprost? No, nie mogę. <laughs> Biedny stąd pobiegliśmy.
No.
Nikogo nie było, więc.
O, teraz tutaj takie niespodzianka.
A tu nie ma jak wejść tutaj tędy.
Musi być. Po prostu przegapiamy. Jest.
Jak? Gdzie, gdzie, gdzie? Wow, wow, wow.
No, no.
A tutaj dziura.
Mam, dobra.
Nie, biegam w kółko i mogę znaleźć. A to jeszcze nie jest to.
No to już jest to.
Nie. Na górze jest to. Tu jest to.
No właśnie.
Dobra. Ja tak szczerze poradziliśmy, poradziliśmy sobie szybciej niż myślałem, tak szczerze, nie?
Ja myślałem, że będziemy tu chyba godzinę siedzieć i szukać tego.
To też tak samo. A nie Boże, cel tak, tak wolno.
No poszło git.
Dobra, no to idziemy tutaj. No nie, nie mogę przejść. <laughs> Dobra. <laughs> Nie, nie miałem tego. Esencji.
A, myślałem, że jakiś zwój będzie.
Kurde. A to może jakiś ukryty? Nie.
Nie do końca.
O.
Weź go i zabierajmy się stąd.
To jest jakiś żeton.
<laughs> Bakugany.
Taki bakugady.
No, wspomniało mi się dzieciństwo.
Co to jest? Złodziej chyba, tak? Czy co?
Nie, jakiś chyba jej znajomy, skoro ma tą samą, znaczy co lalka. Jakiś chujo.
Chuja. Co się dzieje?
Nie wiem, jakiś. Ty. O, parkour. <laughs>
O nie!
No to ja.
Dobra, tu będzie... Tu już można nowy cały odcinek włączyć.
Dobra, to to kończymy na nie?
No.
Dobra, to myślę, że gramy. Do widzenia, cześć.
Cześć, cześć.